Szczęść Boże, coś wam powiem. Zasiedziałem się. Mówimy tak, gdy straciliśmy rachubę czasu. Mieliśmy gdzieś iść, coś zrobić, albo zwyczajnie się spóźniliśmy na spotkanie umówione, bo coś nas pochłonęło. Równie dobrze można zasiedzieć się w niewłaściwym miejscu albo wśród niewłaściwych ludzi. Mateusz opisuje dziś swoją historię i to, że zasiedział się na komorze celnej. Zasiedział się w miejscu, które było bezwzględne i pozbawione miłości. Podatek należało zapłacić i nie było zmiłuj się. Nikt niczego nie darował. A do tego część dochodu była zarobkiem celnika. Więc tym bardziej nikt nie odpuszczał łatwych pieniędzy za bycie nieugiętym. Można więc powiedzieć, że taki urzędnik dorabiał się na ludzkiej biedzie i krzywdzie. Wszystko zmieniło się w chwili przejścia Jezusa. Pan ujrzał Mateusza i powiedział: pójdź za mną. Co to zmieniło? Mateusz poszedł i znów zasiadł, ale tym razem przy stole z podobnymi sobie. W dalszym ciągu przebywał wśród celników, czyli ludzi, którzy nie znali miłosierdzia w praktyce, bo dla nich ważny był zysk. Przekładając to na dzisiejsze realia, ta wspólna biesiada była dla celników niczym udział w szkoleniu biznesowym. Branżowe spotkanie, gdzie pewnie wymieniali się doświadczeniami. Ale pomimo tego wspólnego fachu, temat spotkania był zupełnie inny. On brzmiał: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Wspólne siedzenie przy stole z Jezusem dało tym ludziom nowy obraz bycia dla innych, zwłaszcza dla tych, wobec których egzekwowali prawo. Oni ze strony Jezusa nie odczuli ani odrobiny pogardy czy obrzydzenia ze względu na swoją pracę. Nie czuli się odrzuceni. Nie usłyszeli słowa napomnienia ani wyrzutów, że są złymi ludźmi. Jezus powiedział o nich do zazdrosnych faryzeuszy, że to są chorzy, którzy potrzebują lekarza. Ich choroba jest śmiertelna, bo zabija duszę i nie będą mieli wstępu do wiecznej radości. Ta choroba wymaga natychmiastowej interwencji, bowiem brak doświadczenia miłości zabija w nas te uczucie. Ten, który nie wie, co to znaczy być kochanym, sam też nie będzie potrafił kochać. Papież Franciszek powiedział: Jezus Chrystus jest widzialnym obliczem miłosiernego Ojca. Miłosierdzie to słowo odkrywa tajemnicę Przenajświętszej Trójcy. Miłosierdzie to ostateczny i najwyższy gest, z którym Bóg wychodzi nam na spotkanie. Słowa tej Ewangelii w dalszym ciągu są aktualne, bowiem Pan wzywa nas, byśmy ruszyli z miejsca, byśmy podążali za Nim, każdy w swoim zawodzie i w swoim stanie.
To oznacza, że niektórzy muszą pozostawić swoje nieuporządkowane namiętności, złe zachowanie czy tracenie czasu na bezcelowe zajęcia, by poświęcić się modlitwie, Eucharystii, czy też wejść w jakąś formę duszpasterstwa. W tych zajęciach nigdy się nie zasiedzimy, bowiem one ciągle się zmieniają i pozwalają nam samym rozwijać się w najważniejszych kwestiach. Jak mówi święty Ignacy z Antiochii, chrześcijanin nie jest panem samego siebie, ale jest oddany na służbę Bogu. Wezwanie Pana jest wciąż aktualne, bowiem On prosi o zmianę w naszym życiu. Nie mamy być perfekcyjni, ale mamy znać swoje wady, umieć się do nich przyznać i przyjąć nowe zadania, by każdego dnia uczyć się jeszcze więcej miłować. Niech Pan Wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.